Władysław Bełza, Dawni królowie tej ziemi. Stefan Batory. Miecz nasz, co rdzewiał przez długie lata, król Stefan z pochwy znów ruszy. Pod jego grzmotem legła uświata, bramy Połocka i Suszy. Klucz swój oddały nam wielkie łuki, a król, syt zwycięstw i chwały, wspierał oświatę i gmach nauki, fundował w Wilnie wspaniały.